Panie prezesie, tutaj Szymon Majewski, witam serdecznie. Mam nadzieję, panie prezesie, że pan mnie w tym momencie ogląda. Tą drogą właśnie internetową pragnę złożyć swoje ubolewanie i przeprosiny na pana ręce, panie prezesie. Panie prezesie Jacku Kurski, to ja, Szymon Majewski. Pamiętam, jak to miesiąc temu nieopatrznie i też jakoś tak pochopnie, zbyt nerwowo odrzuciłem pana ofertę pracy w TVP. Teraz chcę tam wrócić. Zaczyna mi się podobać na Woronicza. Pierwsza sprawa, która mi się strasznie spodobało, to, że wycofał pan nadmiar kabaretów z telewizji na Woronicza. Fakt, że mamy przecież na głowie śmieszną czapeczkę albo też założymy sweter tył naprzód, jeszcze nie czyni nas śmiesznymi. I to, że prawda, naśladujemy różne głosy, to nie oznacza, że jesteśmy śmiesznym kabaretem. Ale najbardziej ujęło mnie to, że pragnie pan zlikwidować w TVP klan. Najwyższa pora o najwyższy hydrauliku naszego kraju zakręcić klan. Zakręcić klan złego gustu w telewizji polskiej i zlikwidować telewizję klan, która odciąga babcie od wnuków, wnuków od babci. Z powodu klanu mówimy złymi dialogami. Nie mówimy pełnym, pięknym językiem, jak mówią to w House of Cards albo w bardzo dobrych serialach robionych w innych krajach. Mówimy kasztanowym, zdawkowym, straganiarskim polskim, który jest słaby i już tego po prostu nie chcemy. Ja jestem nawet gotów wybaczyć panu, że manipuluje pan wiadomościami i wiadomości są rzeczywiście wyjątkowo stronnicze, ale to trudno. Już panu to daruję. Ale fakt, że pan pragnie zmieść z powierzchni telewizji Klan jest tak cudowny, że chyba naprawdę wrócę i zacznę pod telewizją zamiatać. Panie prezesie, złapię i uchwycę w ten sposób przedsionek, a może potem pojawię się w korytarzu, a może potem na schodach, a może potem, panie prezesie, pan pozwoli zrobić mi sobie herbatkę. Znaczy tobie, panie prezesie, zrobię i sobie tobie. Jacku.